Kozia. Północna.
Maślice Małe, Brodnicka. Rędzińska Cmentarz. Maślicka Osiedle. Stadion Wrocław, Królewiecka. Dworska.
Górnicza.
Kozanów.
Dzielna. Wiślańska.
Kolista. Wejherowska.
Rysia. Popowice. Popowice, stacja kolejowa. Przystanek na żądanie. Długa, Politechnika. Przystanek na żądanie. Poznańska.
Szczepin.
Inowrocławska.
Plac Solidarności. Przystanek na żądanie. Plac Jana Pawła drugiego. Plac Orląt Lwowskich. Tęczowa. Grabiszyńska. Zaporoska. Krucza. Gajowicka. Hallera. Sudecka. Wiśniowa. Jaworowa. Weigla Szpital. Pułtuska. Przystanek na żądanie. Wyścigowa. Malinowa. Przystanek na żądanie. Ożynowa. Przystanek na żądanie. Rondo Świętego Ojca Pio. Przystanek na żądanie. Zwycięska. Koniec trasy. Proszę wysiąść z autobusu. Linia sto dwadzieścia siedem. Kierunek Zwycięska.